Sygurd Wiśniowski. Czarna czy biała? Lwów, nakładem księgarni Gubrynowicza i Schmidta, tysiąc osiemset osiemdziesiąty pierwszy rok. Nagranie wsparli patroni Roman Leszczyński, Lars Simon Grönli, Marek Laszczak, Dom Windowski, Piotr Turowski, Sebastian Koch. jeden. Materiał do tego szkicu otrzymaliśmy od Don Cristobala, czyli pana Krzysztofa, jak się nazywał ten dzielny człowiek w ostrzejszej strefie pomiędzy ludźmi nawykłymi do twardych dźwięków. Jest on sobie un forastero, cudzoziemcem w Hawanie, którego nazwiska żaden sąsiad ani klient nie umie wymówić, więc nadano mu imienisko Lancero, to jest ułan, wzięte z jego godła, którego wyjątkowość uderzyła krajowców. Hawańczycy lubią oddawać swoje sklepy w opiekę jakiegoś hiszpańskiego świętego, albo też malować nad nim popularną balerynę lub sławnego pikadora, gdy przeciwnie nasz barczysty i jowialny cudzoziemiec o twarzy i głowie okrągłej, a rysach zupełnie niepodobnych do południowego typu, wymalował nad swoją fabryką wąsatego wojaka. Od tego obrazu wziął swoje nazwisko. W chwili, gdy go przedstawiamy naszym czytelnikom, Don Cristobal zajmuje się wyjmowaniem z kufra różnych części garderoby, wieszaniem ich na hakach wzdłuż jednej ściany swej przestronnej komnaty, gdzie się snać właśnie sprowadził. Opiszemy tę izbę z realistyczną wiernością jako typ sypialni owego kraju. Gdy więc Don Cristobal wiesza swoje suknie z dokładnością człowieka, co się dorabia fortuny pracą systematyczną, rozglądnijmy się po niej. Była to ogromna, wyniosła, przewiewna komnata opatrzona mocnymi drzwiami o licznych kłódkach i klamkach, ale rdza na zawiasach i kurz na zamkach wskazywał, że drzwi służyły raczej za ozdobę apartamentu niż do zamykania. Któż by się zamykał na klucz między zacnymi Cubanos, którzy mordują często, ale nie kradną nigdy. Dwa ogromne zakratowane okna bez szyb, umieszczone tak wysoko nad kaflową posadzką, że bez pomocy stołka trudno by się dostać do ich głębokich framug, wpuszczały do tej izby powódź zwrotnikowego światła i powietrza dyszącego wonią kwiatów na sąsiednich balkonach, a jasność i przewiewność zacierała przykre wrażenie wywołane nagością tego pokoju. Inaczej byłby on podobnym do celi zakonnika. Okna były opatrzone ciężkimi, na zewnątrz otwartymi żaluzjami. Jedna z nich miała w środku otwór w kształcie serca i tędy w godzinach południowej siesty, kiedy żaluzje były hermetycznie zamknięte, promyk światła wpadał do pokoju.
Żaluzje były malowane na zielono, sufit z grubych dylów i tarcic był zabarwiony błękitno, ściany świeciły białym tynkiem, kafle posadzki ułożyły się w żółte i ceglaste desenie. Lokator nie mógł więc narzekać na brak żywego kolorytu w swojej sypialni. Ale mógłby był słusznie zarzucić jej niedostatek mebli, albowiem sprzęty tej komnaty, nie mniejszej od europejskiego salonu, składały się jedynie z malutkiej umywalni, z amfory filtrującej wodę, podobnej do pompejańskich wykopalisk, z marmurowego stoliczka, na którym stała mosiężna kandela, naczynie z węglem do zapalania cygar, z dwu trzcinowych cegieł i podobnegoż fotelu na biegunach, kufra, a nareszcie fałdzistą siatką od komarów otoczonego łóżka, nie mającego nad dwie stopy szerokości. Było to chłodne łóżko, aczkolwiek może niewygodne. Na czterech żelaznych nóżkach znajdowała się gładko rozpięta trzcinowa plecionka, okryta dwoma prześcieradłami, kapą w krzyczące desenie i mchem wypchaną poduszką, nie miększą od kłody drzewa. O komforcie odpowiednim europejskim wymaganiom nie było mowy w takiej kwaterze. Jej nagie ściany przejęłyby dreszczem osobę nawykłą do apartamentów ozdobnych i niejako ogrzewanych firankami, zwierciadłami, tapetami, obrazami. Jedyną ozdobą jej ścian monotonnych były suknie na jednej ścianie i obraz Madonny na drugiej. Pod obrazem gorzała lampka, nie większa od łupiny orzecha, i znajdował się napis Madonna della Misericordia. Skończywszy rozpakowywanie garderoby, waleczny Don Cristobal rzucił się na swe madejowe łoże, wyciągnął się, odpoczął i przemówił do krępego Katalończyka, który wszedł do pokoju, poprawiając długiego fartucha i zakasując rękawy, nie bardzo świeżej, w białej, błękitne pasemka koszuli, że też ci Kubańczycy, choć spędzają większą część życia na łóżkach i fotelach, nie wymyślą lub od cudzoziemców nie przyjmą coś godziwego w tym rodzaju. Przynajmniej pościel jako taką. Tutejsze łóżka zawsze przypominają deski więzienia, w którym wysiedziałem się w młodości. Ramon, bo tak się nazywał ów Katalończyk, podniósł ramiona tak wysoko, jakby chciał pogrążyć całą swoją głowę w grubym iberyjskim żylastym karku. Co pan chce? Wnieś pan pościel lub kawałeczek dywana do kubańskiej izby, a pewnie pan oka nie zmrużysz. Ale czy dueño nie idzie do warsztatu? Odliczamy pudełka i mam sprzeczkę z sorterem. Dueño, czyli pryncypał, udał się do warsztatu złożonego z kilku izb. Gromadka chińskich kulisów rozstępujących się pokornie w harcapach, w błękitnych, wolnych bluzach, pantalonach sięgających tylko po brązowe kolana i sandałach, ustawiała ławy i stoły, wyjmowała z pak rozmaite narzędzia ziejące aromatem nikotynu. Łatwo było odgadnąć na jeden rzut oka, że się znajdujemy w fabryce tytoniu, papierosów i cygar.
W owej fabryce, z której wychodzi właściwy jej rodzaj hawajskich cygar Los Lanceros. W drzwiach prowadzących na długi balkon pracował tak zwany sorter, człek potrzebujący obfitego światła. Powiedzmy nawiasowo, że Don Cristobal zaczął swoją kubańską karierę od podobnej pracy, kiedy przybywszy do Hawany z kapitałem złożonym z pięciu palców i chęci do pracy i z jasnym w kniejach wychowanym, na łowach wyćwiczonym okiem, wszedł do pierwszej lepszej fabryki, prosząc o zajęcie. Fabrykant był Niemcem, rozumiejącym własny interes gruntownie. Oko młodego cudzoziemca podobało się mu. Poddał je różnym próbom, kazał mu rozgatunkować przeróżne odcienia brunatnego koloru, odcienia często tak delikatne i podobne do siebie, że bez długiej wprawy niepodobne ich rozdzielić, a przecież muszą być one rozdzielone, bo reputacja najlepszych gatunków cygar polega i na tym, aby nie zachodziła najmniejsza różnica w barwie sztuk pakowanych do jednego pudełka. Młodzieniec zadowolił fabrykanta i dostał zajęcie. Jego oko dało mu więc chleb powszedni, a ponieważ było bardzo bystre i ułatwiało pracę płaconą od sztuki, on zaś był pilny i oszczędny, a dobrym robotnikom płacą hojnie w Hawanie, więc też Don Cristobal doszedł prędko do posiadania okrągłych kilkuset dolarów, z którymi wziął się do robienia i sprzedawania cygar na własny rachunek, przy czym mu także szczęście sprzyjało. Po upływie trzech lat posiadał wcale przyzwoitą fabryczkę, w której zajmował Europejczyków, kulisów i murzynów. Zgoła przebywał on zwykłą karierę Europejczyka, któremu się wiedzie w Hawanie. Trudno uwierzyć, jak prędko porastają w pierze niektórzy cudzoziemcy przybywający do bogatej, marnotrawnej Kuby ze wszystkich stron świata, żeby w niej zbierać ziarnko po ziarnku na kształt żerujących gołębi. Oto weźcie naszego wąsatego, gadatliwego, rzutnego Don Cristobala. Tak krótko był w tym kraju, a już posiadał kilku niewolników i wolant, czyli powozik i konie, które wszakże nie do samej parady służyły, bo rozwoziły dzień po dniu jego fabrykaty. A w ostatnich dniach musiał przenieść swój zakład do większego domu. Jeszcze kilka lat, myślał nieraz, i cokolwiek szczęścia, a będę mógł powrócić do Europy. Ten zamiar powrotu z mierną fortunką czynił go nieczułym na politykę, na zabawy i towarzystwo kubańskie. Zasklepiał się nawet przeciw miłości, chociaż był młodym i zdradzieckie zmarszczki zaczynały dopiero lekko zarysowywać się pod jego oczyma. Don Cristobal był przy tem wszystkim cokolwiek dumny ze swojej fabryki, z mienia zdobytego własną pracą, z kredytu osiągniętego uczciwością, a sięgającego już tak wysoko, że weksle z jego podpisem były pożądane na tytoniowej giełdzie.
Może też był dumny i z tego, że nadobne habaneras nazywały go przystojnym mężczyzną. Ta duma objawiała się w jego postawie, gdy, wetknąwszy wielkie palce poza fartuch, jak niektórzy ludzie wtykają je w kamizelkę, stanął na balkonie, zaczerpnął świeżego powietrza i spojrzał ze swego czystego, wielkiego domu na pokorniejsze kamienice naokoło, z których każda była pociągnięta odmienną, jaskrawą barwą. Calle de Aguila, czyli ulica Orla, przy której jego dom się znajdował, była sobie jednym z węższych zaułków hawańskiego Entremuros, śródmieścia, położonego nad portem o kształcie listka koniczyny i oddzielonego szczątkami dawnych fortyfikacji od nowej dzielnicy zbudowanej w piękne, szerokie bulwary nad otwartym oceanem. Kamienica najmowana przez fabrykanta, dawne koszary hiszpańskie, była ozdobą i chlubą ulicy Orlej. Naprzeciw niej rysował się szarymi konturami długi, jednopiętrowy, cokolwiek z hultajska wyglądający dom z dwoma wchodami, bramą i furtą i z kilkoma balkonami. Mógł to być niegdyś dom porządny, lecz teraz miał minę podupadłego z strzępkami pięknych niegdyś sukni odzianego marnotrawcy. Jego dół zawierał kramy, odwiedzane tylko przez mulatów, kulisów i tym podobne pospólstwo. Jego balkony bywały puste co dzień, snać lokatorowie należeli do klasy ludzi wydalających się za codziennym zarobkiem. Tynk złaził wielkimi płytami z jego facjaty, oko sięgało przez wiecznie otwarte okna do pustych, brudnych izb. Tylko jeden balkon, tuż nad furtką, ożywiał się w dziennych godzinach dwiema kobietami i miał kilka wazonów z kwiatami. Te kobiety były tam i w tej chwili, kiedy Don Cristobal, pogodziwszy dozorcę z sorterem, stanął pierwszy raz na swoim balkonie i patrzał na dom naprzeciwko. Jedna z owych dam, kobieta już nie pierwszej młodości, starannie wyblanszowana i naróżowana, z surowymi, ale pięknymi rysami, była cała widzialną, siedząc na środku balkonu i kołysząc się na fotelu z regularnością wahadła. Jej krucze, gładko nad czołem zaczesane, cokolwiek kędzierzawe włosy, ogniste, głęboko osadzone oczy i pełne usta zdradzały w niej una mujer de color, kolorową kobietę, czyli mulatkę, kwadronkę lub oktagonkę. Choć była ubraną starannie, należała ona do kasty społecznych pariasów. Druga kobieta pokazywała tylko rąbek sukni, malutką nóżkę i wachlarz wiecznie ruchliwy, ale zasłaniający biust. Siedząc w oknie, a raczej w drzwiach balkonu, nie pokazywała głowy Don Cristobalowi, którego balkon nie znajdował się wprost pomieszkania kobiet, lecz leżał ukośnie do ich okien. Kobiety rozmawiały półgłosem, a ich przyzwoite ruchy i elegancka gra wachlarzami nie odpowiadały powierzchowności domu, w którym mieszkały. Koleje ich życia musiały być rozmaite, szły z góry na dół i zmusiły dobrze wychowane istoty mieszkać pomiędzy proletariatem.
Uwagę Don Cristobala na te damy zwróciła rozmowa Ramona z Sorterem. Ci dwaj panowie, poczęstowawszy się przed chwilą obfitą nomenklaturą hiszpańskich obelg, zapomnieli już i wybaczyli sobie wzajemne urazy i zwyczajem kawalerów urozmaicali wkładanie cygar w pudełka rozmową o kobietach. Prawda, że i stara jeszcze niczego, przyznawał Ramon koledze. Ale gdybyś tamtą zobaczył, zaćmiłoby ci się w oczach. Ona zupełnie nie wygląda na dziewczynę kolorową. Kaduk wie, skąd kwadronka na taką córkę się zdobyła, bo Christianita jest białą, białą jak lilia, jak kwiat magnolii. Żal się robi na myśl, że to dziecko stoi zapisane w księdze registratora murzynów jako wyzwolona oktagonka. Pobraninia, biedne dziecko, wtrącił pryncypał mimowolnie, bo znając dobrze konsekwencje wynikające z zapisania jakiejkolwiek osoby pomiędzy ludzi kolorowej rasy, litował się nad dziewczyną. Jak mi Madonna de Cobre zdrowie powróciła, mówił dalej Ramon, nie pominąłem żadnego sposobu, żeby się zaprezentować tym senioritom, kiedy mieszkałem w ich domu i chodziłem bez roboty. Ale choć to człowiek służył w różnych hiszpańskich i kubańskich garnizonach i nabył karabinierskiej wprawy w takich rzeczach, z tymi kobietami nie było sposobu. Okrutne? Pytał rozciekawiony Sorter. Zadzierają nosa, jak białe damy. Kwadronka wyedukowała córkę, jakby ją chciała zrobić boną w plantatorskiej familii. Dziewczyna śpiewa lepiej od kanarka. Haftuje, szyje, nie spojrzy na nikogo, a kiedy matki nie ma w domu, zamyka się na trzy klucze. Urwane uwagi Romana zaintrygowały pryncypała. Rzucił więc czeladnikowi kilka dalszych pytań. Z odpowiedzi wyrozumiał, że kwadronka nazywała się Donia Cecilia, a jej córka Christianita, chociaż częściej nazywano piękną całemu sąsiedztwu znaną dziewczynę La Bonita Paloma, ładna gołąbka. Matka spełniała dwa sprzeczne zawody, będąc wieczorem jedną z podrzędniejszych tancerek w królewskim teatrze Tacon, w dzień zaś pielęgnując chorych na vomito, żółtą febrę. Był to obowiązek bezpieczny dla niej, bo i ona, i córka przebyły szczęśliwie tę chorobę. Córka była tak piękną, że wszyscy panicze lubili się przechadzać po Calle de Aguila, ażeby jej rzucać uśmiechy i komplimenty. La Bonita Paloma przyjmowała te dowody galanterii i podziwienia bardzo ozięble, prowadząc się, czy to skutkiem dozoru matki, czy z własnego popędu, bardzo cnotliwie, ze skromnością niepraktykowaną przez piękne dziewczęta jej rasy i pozycji.
Kto one? Jak się nazywają? Pytał coraz ciekawszy fabrykant. O, żeby na to odpowiedzieć, potrzeba długiej historii, odparł Ramon. Mam ją od piekarza, co odziedziczył sklep w ich domu po swoim ojcu i zna całe sąsiedztwo. Karamba, mówi on raz do mnie, czego te kobiety tak się dmą? A czyż to ja nie wiem, co one za jedne? Patrzajcie tylko, mówi on, wczoraj chciał mi zrobić wizytę najprzyzwoitszy senior kolorowy w całej dzielnicy, kwadron Jose Mariano Velázquez Colón de la Cadena, właściciel salonu fryzjerskiego wprost Café Dominica. Wiesz, jacy panowie i oficerowie do niego zachodzą. A nie przyjęły go. Kiedyż się trafi tej dziewczynie druga, podobna partia? Co mnie to wszystko obchodzi? Przerwał Don Cristobal, ciekawy nazwiska kobiet. A nic. Chciałem tylko powtórzyć, co mówił piekarz, że one nie mają racji, żeby się tak hardo nosić, jeżeli często nie mają czem zapłacić rachunku za chleb. Hej, hej, jak też się czasy zmieniły, od kiedy kamienica należała do Doni Cecilii. Ten stary dom był pierwotnie własnością pewnego kreola, mówi piekarz, sławnego w swoim czasie, hultaja, który dostał amnestię i zbudował własnym kosztem nasz targ na ryby. Miał on tylko dożywocie w targowym pałacu, ale kamienica była jego własna. Nie miał też żony, ani dzieci, ani krewnych. Nazywał się Marti. Był to sobie najweselszy stary urwis w Hawanie, a choć pięć krzyżyków dźwigał, należał do każdego hultajskiego klubu i nigdy nie chybił na Plaza de Toros w arenie byków i trzymał doskonałe koguty bojowe i bywał sędzią w Valle de Gallos w arenie kogutów. A zakładał się, zakładał, ale że śmierć nie oszczędza tak samo wesołych i bogatych, jak smutnych i nędznych, więc też zeszła w końcu i grzesznego właściciela tej kamienicy, którą, mówiąc nawiasowo, zrobił hańbą sąsiedztwa, bo upodobawszy sobie hultajstwo, przyjmował do niej kreolstwo najpodlejszego gatunku. Otóż, kiedy przyszła jego ostatnia godzina i nie było przy nim żywej duszy, bo zakonników wypędził, zwyczajnie, jak niedowiarek, dlatego że go namawiali, żeby dom kościołowi zapisał. Otóż, mówi piekarz, w tej jego ostatniej godzinie weszła do śmiertelnej izby kto? Jego gospodyni, kwadronka Cecylia. Cecilia Sita Bonita, rzecze grzesznik. Miałaś dużo kłopotu ze starym, chorobą i nieszczęściami stetryczałym rozpustnikiem. Byłem złym człowiekiem. Si, senior, tak panie, mówi Cecylia naiwnie szlochając i załamując ręce.
Cecilia Sita Pobrita, niebogo, maszże ten zapis, legalny i formalny. Jest to akt twojego wyzwolenia i robi was paniami tej kamienicy. Targu nie mogę wam zostawić, bo mi go dała jej katolicka królewska mość i ona go odbierze. Ale dom zostawiam dla ciebie i dla Christianity. Rozumiesz? Tylko nie wspominaj o tym nikomu po mojej śmierci, póki kapitan de Partido, urzędnik policyjny, nie zapieczętuje wszystkiego. Cyt, cyt, niebogo, nie płacz. Będzie wam wszystkim dobrze, skoro pozbędziecie się starego tyrana. Wdowa, jeżeli ją tak wolno nazwać, ciągnął dalej Ramon, miała dość rozumu, żeby odebrać kamienicę, ale jak zwykle kobieta nie umiała gospodarować. Nie jeden mężczyzna nie dałby sobie rady z hultajstwem w tym domu. Sprzedała dom, zastrzegłszy sobie tylko dożywotnie mieszkanie, a pieniądze złożyła na procent w Banca de Préstamos, bank hipoteczny, który carajo pękł w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym z wszystkimi innymi bankami. Z tego wszystkiego wynika, mówi piekarz, że Donia Cecylia figuruje od trzech lat w Takonie, a Christianita szyje i chowa się przed ludźmi, którzy lubią folgować językom, kiedy mowa o jej ojcu i matce, ale największy lampart nie powie złego słowa o ładnej gołąbce. Przynajmniej przed Ramonem.